O iPhone'ach serii siedemnaście wiemy już chyba wszystko, więc podsumujmy sobie może iPhone'a siedemnaście Pro, który zadebiutuje już we wrześniu. W porównaniu do obecnego modelu, oprócz dużo większej wyspy z aparatami, będzie mieć taki sam rozmiar ekranu i takie samo stu dwudziestohercowe odświeżanie. Zmianą ma być z kolei aluminiowa ramka zamiast tytanowej i tutaj trochę nie chce mi się w to wierzyć, no ale może chodzi o niepodnoszenie ceny iPhone'ów, wykorzystując po prostu tańsze aluminium. Dostaniemy nowy chip A dziewiętnaście Pro zamiast A osiemnaście Pro, Apple Intelligence to już tak nas nie dotyczy, dopóki nie będzie działać po polsku, dopóki Siri nie będzie działać po polsku. Serio, Apple ogarnij się z tym, bo Siri nie po polsku to już jest serio smutny żart, bardzo smutny. Będziemy mieć dwa razy więcej megapikseli w przednim aparacie. Tutaj miło widzieć zmiany, bo bardzo ważne w ostatnich latach stała się właśnie ta przednia kamera w telefonach, chociażby do nagrywania TikToków, rolek, vlogów i czegokolwiek. Z kolei wszystkie tylne obiektywy będą miały już czterdzieści osiem megapikseli w porównaniu do dwunastu megapikseli w teleobiektywie w iPhone szesnaście Pro. Będziemy mieli również opcję podwójnego nagrywania, tak to chyba przetłumaczymy, Dual Recording, czyli systemowe wsparcie dla nagrywania filmów jednocześnie tylnym oraz przednim obiektywem. Fajnie, że będzie to systemowo, no ale nic nowego, bo można to już robić używając po prostu apek z App Store. Nowy chip do Wi-Fi siedem, który zrobi już bezpośrednio Apple. Tutaj nie jest to jakieś super ważne. Lepsza bateria, to klasyk. I tutaj ciekawostka, komora na chłodzenie telefonu. Może pod tą właśnie wielką, ogromną wyspą. Tego jestem w sumie bardzo ciekawy. Szybsze ładowanie przewodowe do trzydziestu pięciu watów. Tutaj raczej bez szału i mi osobiście bez znaczenia, bo i tak ładuję telefon głównie w nocy, więc może się ładować osiem godzin, może się ładować godzinę. Dla mnie bez znaczenia. Bardzo możliwe, że siedemnaście Pro będzie też droższy od poprzednika. Nie jest to potwierdzone info. Wojny taryfowe między U S A a Chinami zostały trochę złagodzone, ale eksperci wskazują, że ceny modelu Pro nie wzrosły od dwa tysiące siedemnastego roku. I dla mnie to trochę argument z dupy, no ale zobaczymy. Premiera wrzesień tego roku.